Cześć drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach Opla Astry J, zawsze druga, zawsze za V W Golfem, przedostatnia generacja Astry należy do najbardziej niezawodnych samochodów używanych w swojej klasie. Waga wyższa niż u konkurencji pozbawia osiągów, ale daje poczucie masywności i bezpieczeństwa. Opel Astra, bez względu na model, zawsze jest interesujący jako półsamochód. Ostatnio coraz większą popularnością cieszy się poprzednia generacja, model J, który był produkowany od końca dwa tysiące dziewiątego do końca dwa tysiące piętnastego roku, stał się zauważalnie niższy. Był produkowany jako G T C Coupe, Caravan Sports Tourer i Sedan Sedan. Używany Opel Astra J może być również dobrym zakupem i mądrą alternatywą dla droższego Golfa V I, a w szczególności Golfa siódmego. Odkładając na bok wagę o około sto pięćdziesiąt funtów większą niż średnia w tej klasie, co sprawia, że bardziej kapryśni kierowcy młotkują jego dynamiczne osiągi, podczas gdy starsi odpowiadają za zwiększone poczucie masywności i bezpieczeństwa, można powiedzieć, że właściwie utrzymana Astra nie cierpi na większy ból. trzy do czterech procent pierwszej serii reklamowano ze względu na stosunkowo wczesne zużycie części eksploatacyjnych, takich jak sworznie kulowe i amortyzatory, skrzypiące klocki hamulcowe, chrupiący pedał sprzęgła, awarie szyb elektrycznych, zaśmieconą klimatyzację i kapryśne działanie czujnika deszczu. Rdza, charakterystyczna dla Astry z X N U M X, nie ma śladów w tym modelu, nawet w tych zaniedbanych egzemplarzach, i nie zauważono żadnych innych poważnych wad, które mogłyby powstrzymać właścicieli przed jazdą. Jeśli chodzi o silnik, oferta była świetna, ale większość naszych klientów z drugiej ręki celuje w zmodernizowany pierwszy siedem C D T i diesel, solidny silnik Isuzu znany z ciężkiej pracy i umiarkowanego zużycia, a zwłaszcza niezawodności i trwałości, ponieważ przekracza trzysta tysięcy kilometrów bez problemów. Najbardziej odpowiedni jest średni o mocy stu dziesięciu kilometrów, dostępne są również sto, sto dwadzieścia pięć i sto trzydzieści kilometrów, który ma najlepszy balans obciążenia, wydajności i zużycia. Mały diesel pierwszy trzy C D T I, dziewięćdziesiąt pięć kilometrów, jest słaby, najmocniejszy drugie zero C D T I, sto sześćdziesiąt pięć kilometrów, jest jednak bardzo szybki, ale drogi i rzadki, a najnowszy pierwszy sześć C D T I, dziewięćdziesiąt pięć do stu trzydziestu sześciu kilometrów, jest również rzadki i drogi. Dla użytkowników benzyny najlepszym wyborem jest wolnossący pierwsze cztery, osiemdziesiąt siedem lub sto kilometrów, dla tych, którzy bardziej zwracają uwagę na niskie koszty utrzymania niż dobre przyspieszenia. Rozwód działa na łańcuchu i chociaż tysiąc trzysta kilogramowa Astra jest z nim ciężka, to trymuje i zużywa nawet więcej niż turbodoładowana, sto dwadzieścia i sto czterdzieści kilometrów, jest tańsza i bardziej wdzięczna w utrzymaniu. Jest też wolnossący pierwszy sześć, sto piętnaście kilometrów, a ci, którzy lubią ostro jeździć, powinni poszukać pierwsze sześć turbo, sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt i dwieście kilometrów, ale w naszym kraju nie ma prawie żadnej podaży i popytu na ten silnik. Opel Astra J ma bardzo mało poważnych wad, ale jest wiele irytujących drobiazgów.
Wiele modeli ma problemy z przednimi hamulcami i wibracjami tarcz. Czujnik wycieraczek ma tendencję do niedokładnego odczytu, co powoduje, że uruchamiają się, gdy na przedniej szybie nie ma nawet kropli deszczu. Ze względu na nieodpowiednio dostrojone oprogramowanie sterujące, modele z silnikiem diesla regenerują filtry D P F nie zapalały się, dopóki nie były całkowicie zatkane. W takim przypadku aktywowany jest tak zwany tryb awaryjny i samochód musi zostać poddany serwisowi. Silnik wysokoprężny drugi zero C D T i ma blokadę dyszy spowodowaną błędem oprogramowania. W obu przypadkach Opel zaktualizował oprogramowanie. Właściciele pierwszej serii karawanu Astra musieli zmierzyć się z głośnym rykiem paliwa w zbiorniku, który jest Opel z czasem skorygował to, montując wyższe grodzie. Awarie silników diesla nie są rzadkością, a wskaźnik ciśnienia oleju może się zepsuć, powodując zapalenie się kontrolki, co sugeruje niski poziom oleju w silniku. Buczenie wentylacji po jej wyłączeniu jest rozwiązywane w ramach gwarancji poprzez przeprogramowanie komputera klimatyzacyjnego. Błąd w działaniu automatycznych reflektorów został również skorygowany w ten sam sposób. Przewlekłym bólem wszystkich Astr od F do J jest również chrupnięcie pedału sprzęgła, które można częściowo rozwiązać za pomocą smarowania. Występował również problem z mechanizmem elektrycznego hamulca postojowego, którego linki nadmiernie rdzewiały. Rezultatem była najczęściej blokada jednego koła. Na niektórych parkingach, z powodu nieprawidłowych połączeń elektronicznych w szybach elektrycznych i nieprawidłowego działania ich przełączników, występowało automatyczne opuszczanie szyb, gdy samochód był zablokowany i zaparkowany. Pomimo mocnego zawieszenia, które ma półsztywny wał z tyłu z łącznikiem Watta, wiele jego podzespołów nie radzi sobie z połączeniem złych dróg i dużej masy przez długi czas. Końcówki zawieszenia, opory, ramiona i stabilizatory są najczęściej narażone na działanie zawieszenia. W przypadku manualnych skrzyń biegów odnotowano rozkład łożysk i awarię trzeciego biegu synchronicznego. Nadwozie jest dobrze zabezpieczone przed korozją, a rdza jest najczęstszym problemem układu wydechowego i ostatniego garnka.